Now I'm on the outside.
Hej, witam Was serdecznie, Sebek z tej strony. Dzisiaj rozegram sobie mecz, mecz z Ligi Hiszpańskiej. Jak widzicie, z tyłu jest tło e, związane właśnie z kartami z Ligi Hiszpańskiej. Będzie to mecz Atletico Madryt Real Madryt, czyli derby Madrytu. Mecz oczywiście będzie w niedzielę. Filmik wstawię sobie go pe- pewnie w piątek albo w sobotę. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać. A do tego użyję sobie mm, saszetek z Ligi Hiszpańskiej. Oczywiście Las Fichas Quiz de la Liga dwa tysiące szesnaście. Saszetki kupiłem sobie mm, w Hiszpanii, na Majorce. Załapałem się oczywiście też na pudełeczko. Mam trochę saszetek tutaj. Wylosuję sobie, no, powiedzmy, raz, dwa. O, mam tutaj akurat, tu mam z Barcelony. Czekajcie chwilę. Jeszcze trochę mi zostało. Czy kogoś tu mamy? Nie, nie mamy. Dobra, trzy. I weźmiemy raz, dwa. O. Oj, dobra, niech będzie tutaj trzeci. E, dobra. Resztę chowamy. Niech sobie tu stoi z boku. Raz, dwa, trzy saszetki i trzy. W sumie sześć. Bo trochę się ciemno zrobiło. Dobra, po trzy, w sumie sześć saszetek. I co? Liczą się oczywiście tylko piłkarze, trenerzy również. Nie liczą się herby i tam jakieś inne rzeczy. Nie wiem, czy takie będą. No nieważne. Dobra, no to zaczynamy pierwszą połowę. Saszetki w Hiszpanii są dużo, dużo tańsze niż w Polsce. Ja nie kupuję w Polsce, bo się nie opłaca. No i dobra. Lecimy i Borra, czyli nie ma gola. O, proszę bardzo, i jest pierwsza bramka Atletico Madryt. Bramkę strzela Carrasco. jeden do zera dla Atletico Madryt. No, Real na razie przegrywa. Czekajcie chwilę. O, już wiem, co tam jest. E, tutaj nie mamy nic. Tutaj mamy Espanyol i kartą, popatrzcie, moja powtórka Leo Messi. Ja już go <clears throat> mam. To jest moja powtórka Leo Messi na karcie Metal Card.
Top szesnaście, top dwa, top dwa tysiące szesnaście, ale piękny Messi. Dobra, Messi sobie tu będzie siedział i kibicował. Na razie pierwsza połowa jeden do zera. Prowadzi Atletico. Atletico. Czekajcie chwilkę. Dobra, sorry, trochę się zawiesiłem. Ale jeszcze jest trochę saszetek do otwarcia, więc może... O kurde, co tak ciężko nie chce wyjść? Mm. No ale poobkręcane. Dobra, nieważne. Lecimy, tutaj mamy Malagę. Yy, Horta. Tutaj nie ma nic. Yy, Gonzales. Yy, nie ma nic. O, proszę bardzo. Oczywiście, jak już powiedziałem, trenerzy też się liczą. <laughs> Benitez strzela gola. No nieważne. Yy, jest jeden do jednego. Nie liczą się tylko herby. I Rakitic, F C Barcelona. Fajne są te karty, mi się bardzo podobają. Pierwsza połowa dalej jeden jeden. A w sumie mogłem trenerów nie brać pod uwagę, ale jak już powiedziałem, że trenerzy też się liczą, to już tak zostawiamy. Eee, dobra. O, proszę bardzo, kolejna piękna karta Iniesta z F C Barcelony. Ale tutaj Barcelona nie gra. Torres. Oj, dwa do jednego. Torres strzela bramkę dla Atletico. Mamy dwa do jednego. Tu mamy trenera Las Palmas. Tutaj nie ma nic. I tutaj mamy kolejnego trenera Emery. Pierwsza połowa dwa do jednego dla Atletico. Tu mam saszetki z Jamesem. No to lecimy drugą połowę. Zobaczymy, czy Real Madryt się podniesie. Zaraz zobaczymy. Dobra. I co my tu mamy? Bilbao. Nie ma gola. Santos. Joel. Tu mamy zawodnika Espanyol. Colotto. I kartą specjalną jest to Herbik Eibaru. Właśnie dostałem S M S a. Ale dopiero, dopiero druga karta taka mi wpadła. Coś słabiutko. Dobra, lecimy z drugim Jamesem. Saszetki się fajnie otwierają.
Lu, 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 lu. dwa do jednego. No, jeszcze jest szansa. Co my tu mamy? Levante, Simao. Nie ma gola. Camacho, Malaga, Superstar. Jak zwykle poobkręcane. Tu jest Bilbao, Susae, Sus, Susaeta. Sorki. I mamy trenera, yy, trenera Walencji, yy, Nuno, Nuno i kartą specjalną jest to herbik Las Palmas. Yy, Las Palmas, czyli wyspa niedaleko tam, gdzie ja byłem. I ostatnia saszetka, dwa do jednego dla Atletico. No co z tym Realem się tu dzieje? Mam nadzieję, że taki wynik naprawdę nie będzie. Getafe, Lafita, Babin, Superstar. No jest, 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 jest gol i bramkę strzela Luka Modric. Ależ ładny jest, w sensie karta. <laughs> Luka Modric na dwa do dwóch, ale już widzę, że tutaj jest Atletico Madryt i jest to Gabi. Gabi strzela na trzy do dwóch. No się rozkręcił meczyk i jeszcze tutaj zobaczcie, Juan Fran z Atletico Madryt dobija Real cztery do dwóch. Ależ piękny wynik, w sensie piękny meczyk. Szkoda tylko, że Real przegrał u mnie. Mam nadzieję, że na żywo takiego wyniku nie będzie. Wpadła mi tu piękna karta Messiego, jest to moja powtórka. Może jakiś konkursik wymyślę. Szkoda, że mi Ronaldo nie wpadł. Jest i Messi. No i cóż, Real u mnie przegrał dwa do czterech. Tutaj bramki strzelał Modric. No i oczywiście liczył się też, liczyli się też trenerzy. Jest tu Benitez. Benitez oczywiście u mnie jest na powtórce. <laughs> A tutaj mamy Juan Fran. Strzelał, strzelił czwartego gola. Gabi, Torres i Carrasco. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wynik cztery do dwóch. I co? Trzymajcie się ludzie. Pozdrawiam Was. Pa, pa!